Słyszeliście ten kawał z pół Żyd, pół, pół cygan?
Nie.
Jak... No taki mały chłopczyk, tam z siedem lat, matka Żydówka, ojciec cygan. No i przychodzi do mamy i mówi: mamo, ale jestem bardziej Żydem czy bardziej cyganem? A mówi, no, to, no nie wiem, synku, no pół na pół jesteś. Ale bardziej Żydem czy bardziej cyganem? No ale nie wiem, synku, no pół na pół jesteś, no ale czemu się pytasz? No bo pod sklepem stoi rower. Nie wiem, czy mam go zajebać, czy się o niego targować.
<laughs>
Także suchar jest, Michaś będzie do filmu.
Dobrze. Burrito, o.
O!
Myk, gry. Myk.
Raz, dwa, trzy.
<laughs> Kurwa, nie mam pojęcia, co chciałem powiedzieć.
Myk kryk chyba.
Myk.
<laughs>
No i rito, rito się wkurwiło. Rito się wkurwiło i nie znalazłem tego.
O panie, nie bez soraki.
O kurwa. Place'y!
Dobrze, dawaj jemy place na podwieszone, na chuj.
Wow, a mi Krita wyjebał.
O kurwa, to ja daję dużo w tej grze. A multi teraz będzie kurwa rozpierdol. Patrz, pis, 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 pis.
Gosu!
O kurwa, gosu kurwa. O kurwa.
Wow! To mi kocioł zaimponowałeś teraz.
G G Casio kurwa. Jezu, ja to do pałę pierdolnąłem kurwa.
To tak trochę wyglądało chaotycznie, ale i tak.
Pierdala kurwa.
Todi jestem.
Ja kurwa naszczelał.
No dawaj. Ona nie ma flesza jak coś, nie? Znaczy, nie ma tego.
No kurwa, lecz, lecz, bo będzie czwarty strzał.
No i pięknie.
Bardzo, dzięki.
Dobra, farmie pierdolę, A F K farm.
Uciekaj!
Kurwa, ła, ła. Ej, panowie, możemy ich ładnie zambuszować, kurwa, bym powiedział. Albo i nie, kurwa.
Ale czemu kocioł w mele się znowu ustawiłeś?
Dobra, ale mamy go chyba, czy nie mamy? Mamy. Idę tam od flanki, idę od flanki, kurwa, napierdalać się tam, dobrze.
O, jest na midzie, jest na midzie.
Prawilnie.
Ja też tam idę.
A ty kasujesz tym junglerem, ja pierdolę, idę Tobiasza, masz wątek.
Nie sięgnąłbyś i tak.
Fleszowałem już prawie.
Tak, tak, tak.
Ja, ja bym sobie przyfarmił tak hardkorowo, kurwa. Muszę A F K farmić z pięć leveli.
Z pięć leveli?
Wiem, to jest dużo.
A ty jesteś dziesiąty level? O kurwa.
No, nie wiem jakim chujem, kurwa. No.
Kurwa mać.
Nie wykorzystałem mojego... O, ho, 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 ho.
No idealnie.
To di, to di, to di, to di.
Sona tripla?
Aha, to się wpierdoliłem.
Samobójca, kurwa.
No pojedynczo nas pięknie wykończyli.
O, penty jej nie dam za chuj.
Kto dostał pętę?
Sona kwadrę wzięła. <laughs>
Kurwa. Co to kurwa bić mnie?
Kurwa, to, ty...
Jak nie zasłużyłeś, to nie ma pynty, kurwa, i chuj w dupę.
to tylko nas, nasz poziom pokazuje.
No dobra, teraz ciśnijcie ostro, puszujcie.
Jaki fail. Albo i nie. Już widziałem, żeś bił, kurwa, ten autoatak.
Smajtowałem miniona, nie?
Już to kurwa widziałem.
Ale kurwa, jakie damage miałem, ja jestem full...
Dobra, wpierdala cię mi, to są na low hubsie, kurwa.
O, naprawdę? To dawać, dawać, dawać.
Cisną gnoj, to kurwa nie zdążę. Dobrze, Casio. Kurwa, Sona, ty dziwko, kurwa.
No.
Jerechońska.
No dobra, jest kayle.
No już to późno.
Chuj w nią, kurwa, szczerze mówiąc. Nie ma ulta, bo wcześniej wypierdoliła, jest kurwa bezbronna.
Michał, uciekaj!
Wyjebała ulti wcześniej na Warwicka, spokojnie, trzeba patrzeć na takie rzeczy.
No tak, tak. Dobra, dawać ten turet i spierdalamy. Kocioł!
O kurwa, panie! A teraz już nie wbija, myślałem, że wbijacie ze mną, że z ulta przypierdolisz. A ty nie miałeś ulta już też.
O, jestem martwy. Dobra, nie jestem. Todi jest martwy. Barricade, uciekaj! <laughs>
Pierdol go, uciekaj. Ale było Jezu, jak bohaterstwo, jak słodko to było.
Zajebalibyśmy ich.
Kurwa. Kurwa, bez A D carry to nie dam rady ich puszować.
Dobra.
No właśnie.
Niech on idzie na tego bota.
Ja muszę dofarmić, kurwa, będę awka farmić, tylko żeby kurwa mnie nie dopierdalali. Pierdol.
Engage!
A żeś kurwa wbił.
Dobrze wbiłem.
Dobra, uratowałem kogoś od Warwicka. Najważniejsze kurwa jego zapierdoli, mnie kurwa najbardziej. Dobrze, kurwa, teraz żebym mógł atakować dalej. Kurwa mać! I on tak zawsze kurwa wypierdala.
Dobra. Puszujcie, puszujcie. O, dajcie do mojego I O I O. Dawaj, Casio, rób tu kurwa damage.
O, warda, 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 dobra.
Tam on Warwicka fokusuje. I w sumie dobrze robi, bo go popierdolili.
Kurwa, to było ładne.
Mamy Sonę, kurwa, w końcu. Bang.
Kurwa, zawsze zaczynam spierdalać, jak już chcę ich zultować, no.
<laughs> A ty byś nie uciekał, jak ktoś chciał cię bić?
Szmaty.
Tak, żebyś wiedział, że ci wyjebie tak, że to jest twój koniec? <laughs>
<laughs> Bo jak tak to przedstawiasz, to faktycznie ma to jakiś sens.
Dawaj kocie na bota.
Dawać, kurwa, inhibitor i Jhina. No i piękne.
No kurwa!
Aleśmy wlecieli, kurwa?
Dziewczyny, my tu kończymy grę, nie?
Tylko ja się muszę odfarmić, wyjebane.
Tak. Ja pierdolę. Jeszcze raz usłyszę, że on się kurwa musi odfarmić.
Mamy w chuj minionów z baronem, to jest moment.
Pół gry pierdolił się musi odfarmić i nafarmił sto trzydzieści farmy.
Nie no, już skończyliście, kurwa, no ja pierdolę, taką małą farmę skończę, kurwa.
Jeszcze tą dziwkę zabijemy. <laughs> Nie, dobra. Pierdolić.
E, dobra, panowie, mam demę. O, chuj. No ja są pięciu na czterech, tak, kurwa. Nic.
Tak, kurwa szczęście, bo gdyby się odfarmiał jeszcze kolejne półtorej godziny.
Tak. W, w sumie to było cztery na cztery, bo tam się musiałeś odfarmić ciężko.
Tak miałem najwięcej killi, kurwa, <laughs> z wszystkich, więc nie pierdolę. No deadów też, ale kurwa.
jedenaście, trzynaście, kurwa kocioł, chyba sobie ze mnie, za, że, ze mnie żartujesz.
I chuj, mam największy damage prócz Casio.
trzynaście, trzynaście.
Damage taker też jesteś kurwa dobry.
Co to jest to osiem tysięcy, kurwa, to jest tyle co nic.
<laughs> No podejdź. Uważaj. Biały!
Spoko, spoko. Spierdalamy stąd. O kurwa.
Dasz radę?
No patrz. Dasz radę?
Nie mam many. Dam. Ho, ho, ho! Pionecz...
Lecimy stąd, kurwa. I B F X w czwartej minucie, ziomeczek.
Piąteczka.
Nie, piona.
O. Ale ich teraz pokaramy, Jezu. Kurwa, miniony.
Pa.
Idę zrobić żarcie.
Widziałeś to?
Ho, ho, ho! Naprawdę?
No tak, red. Ale widziałeś ten damage już z B F-em, ja pierdolę. Gdzie oni nic nie mają żadnych temków.
Dobra, ty, ty to tam farmia, tu stoję z zonem.
No.
I stun. <laughs> O, uważaj.
Tylko, tylko sobie zrobię.
No i bank.
Lol, co tam się dzieje? Co wy robicie, pojebało was?
Kogo znowu zabili?
Jace'a. Nasz Jayce jest kurwa konkretny. Cztery razy padł już, nie?
A, bo to jest pewnie low level za barricade'a.
Nie ma barricade'a z nami.
Jego nie ma z nami.
No nie, ale daje nam low levela i tak.
<laughs>
Za karę, za karę, nie?
Taki matchmaking.
Tak, on pamięta.
O, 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 o. Nice.
Fajnie, fajnie.
Dawaj ich!
Aż kurwa farcia zajebany.
Idę, idę, idę.
Dawaj, dawaj, ja już też lecę.
Zrobiłem co mogłem, zultowałem i zestunowałem.
Zrobiłem co mogłem, idę się oddać.
Piękne. Ja idę ich bejtować.
Idę na topka.
O, to pobejtowałem.
Nie zdążę, nie zdążę, nie zdążę, nie zdążę.
Pomocy!
Ja pierdolę, że znowu teleport zajebałem. Teraz rychło.
Nie mam stunów, nie mam stunów.
Rychło w czas, nie? Ty biały możesz puszować, oni są na midzie wszyscy.
Dobra. Ulta posłałem do was.
No akurat Kindred odpaliła też swojego, więc... Uważaj, Morgana do ciebie idzie. No dobra, masz turret.
A, a to widzieliście? <laughs>
Kurwa, mać wracającym ultem?
No.
Todi, top!
No idę, spokój, Michaś, już.
Todi! Todi, top!
<laughs>
Todi! Ła!
O Jezus.
Dogę się mnie boi, dawaj go gonimy, kurwa.
Dawać, dawać barona, dawać barona, na barona.
Woo!
Tunuj go!
Nie ma moco. Ale Wither to jest przepierdolony, kurwa. Bang!
Dobrze.
Idę tam. Kurwa, serio? Taki twardy jest? Dawajcie barona, <laughs> idziemy barona, serio? Damy
No dawać.
Tak.
radę.
A jest już?
Czekajcie, bo Jayce ściągnie ze sobą Kindred.
No, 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 ciągnie właśnie. Jak ją zabijemy, to możemy spokojnie robić. Dobra, rozstraszyliście ją, chuj, robimy barona.
Ja bym ją zabił jednak, nie. Dobra. Może jednak nie. Todi, uważaj, jesteś sam.
To przyjdźcie tu, kurwa! Ja pierdolę!
<laughs>
Ej, ja, ja nie, ja nie,
Michaś, kurwa, ja stąd poleciałem!
A dobra, ale ja się cofnąłem.
ja nie, ja nie, nie utankuję.
Cofajcie, cofajcie, ej.
Ja to wysoluję, patrz.
Leci Kindred, ej.
To ją zapierdolę.
Ja jeszcze nie trafiłem. No. <laughs>
Kurwa, żeście mnie zostawili.
Nie no, bo, bo mieliśmy Barona robić.
Próbuję wysolować.
No a mówiliście, lecimy po Kindred, kurwa, no.
No ale nikt nie followował.
Dobra, teraz nie dam rady jednak.
Ten T S to widzę nam kurwa przeszkadza, nie?
<laughs> Nie no, myślałem, że widzisz, że idziesz sam.
No widziałem, ale byłem w amoku.
<laughs>
<laughs> Powinieneś to przewidzieć. <laughs>
Kurwa. Okej, to sorry, nie, nie zauważy... Przez T S A po prostu słabo widać amok, wiesz? <laughs>
A no to... No to...
Tu jest Kindred. O, tu są wszyscy.
Wpadnę z ultem, dobra?
Todi, chodź do nas.
No idę.
Tego wpadnę z ultem, chodźcie, chodźcie.
O, ale ma jebnięcie.
Oś to kurwa Weltan wpadł.
Jest, zgasiłem Vayne.
Wow. O! A mu wyjebał?
No i git. Bigo, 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 bigo i teraz uciekaj. Git.
Bardzo ładnie.
O kurwa. Uratowała cię, Biały. Biały, ona cię uratowała.
Wiem. Przed... Nie, zajebał mnie normalnie. Mam przecież tyle damage'u, żebym ją spokojnie wyjebał. Jeszcze się leczę.
Ale, ale padłbyś od tureta.
<laughs>
I co? I, i co, Michał, źle zainicjowałem tym amumu?
Dobrze, w czas. Teraz.
No i git. Ja lubię bardzo, jak mnie chwalicie, to jest dla mnie miód na moje uszy, o Jezus. Ej, wygraliśmy to, dzięki mnie.
Tak. Tak.
G G.
No i dobra.
Elegancko. Ej, dobra.
Tutaj Warda, bo mnie wy wyczaił.
Feltan, co to kurwa było?
Place.
Ta ściana.
No żeby ich przyblokować. Jakkolwiek.
<laughs> Przecież mnie przyblokowałeś, kurwa.